Elo, elo, dzisiaj będzie robione i obkaszane te jedno pole ostatnie. Przedostatnie, już dwa hektary wykosiłam naszym gigantem. Jeszcze dwa na usługi trochę i tyle będzie. Pszenżyto niedługo będę kosił, więc będzie film. Ale napierdziela ten kur... Dobra, to wam opowiem, co z tą osiemdziesiątką mi się stało, bo sąsiad mi ją podebrał. Kurde mol. Przez te dwa lata, jak mu babka przypier... to oddał nam swoją. Bo chciał kupić i chciał kiedyś ukraść. To dobrze, że jeszcze babka była. Bo jak nie, to by była dupa. Dobra, tu gadu, gadu, a już robota, sypiemy już.